Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
God was calling us here and we were like, we're coming.
Bóg powołał nas tutaj, więc powiedzieliśmy: jedziemy, będziemy posłuszni Bożemu powołaniu.
We're going to be obedient to God's call. For us, this was our place called there.
Tutaj jest nasze miejsce zwane tam.
The provision for the healing was in this place.
Tutaj było nasze zaopatrzenie w uzdrowienie i wiem, że tutaj Bóg ma też dla nas służbę, nasz cel czy cokolwiek innego, co chce, żebyśmy robili.
And I know our provision for our ministry or what God wants us to do, our purpose is here too.
A teraz Andrew.
And now, here's Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach about a better way to pray.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie Lepszy sposób modlitwy.
I just started this series yesterday. This is going to be a multiple week series.
Zacząłem tę serię wczoraj i potrwa ona kilka tygodni.
I've got a book on this entitled A Better Way to Pray, and I've also got it in Spanish, and then I have CDs and DVDs.
Mam na ten temat książkę pod tytułem Lepszy sposób modlitwy, również w języku hiszpańskim. Do tego mam jeszcze płyty CD i DVD.
And as I said yesterday, Jesus, when he started teaching on prayer in Matthew chapter 6, the very first thing he did was say, don't be like the hypocrites, because they love to pray.
Tak jak powiedziałem wczoraj, kiedy w Ewangelii Mateusza, rozdział 6, Jezus zaczął nauczanie o modlitwie, pierwsze co zrobił, to powiedział: nie bądźcie jak hipokryci, ponieważ oni uwielbiają się modlić.
And he began to start just coming against the religious system of his day that really emphasized prayer, but it wasn't true communion with God.
A potem zaczął przeciwstawiać się religijnemu systemowi tamtych czasów, który kładł duży nacisk na modlitwę, ale to nie była prawdziwa relacja z Bogiem.
You know, if you are having a conversation and nobody else is listening, well, then it's not really a conversation.
Widzisz, jeśli rozmawiasz, ale nikt cię nie słucha, to tak naprawdę nie jest to rozmowa, to monolog.
It's just a monologue. And sad to say, this is what a lot of people are doing in prayer.
I przykro to mówić, ale tak właśnie wielu ludzi postępuje z modlitwą.
They're saying that they're praying, but prayer is communion with God.
Mówią, że się modlą, ale modlitwa to obcowanie z Bogiem. To relacja z Bogiem, a jednak została sprowadzona do czegoś, co wielu ludzi traktuje jak religijne ćwiczenia.
It's a relationship with God, and yet it has degenerated down to where with many people, it's just a religious exercise. And it soothes their conscience, but it is not truly connecting with the Lord.
Uspokajają swoje sumienie, ale tak naprawdę nie łączą się z Panem.
And so Jesus, when he started teaching on prayer,
Dlatego kiedy w Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 5, Jezus zaczął nauczanie o modlitwie, zaczął od słów: a gdy się modlisz, nie bądź jak obłudnicy, oni bowiem chętnie się modlą, stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby ludzie ich widzieli.
the very first thing he said in Matthew chapter 6 and verse 5, it says, and when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites are, for they love to pray, standing in the synagogues and in the corners of the streets, that they may be seen of men. Verily I say unto you, they have their reward.
Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę.
And I think that a large, large portion of prayer is so that people can get acclaim from other people.
Uważam, że naprawdę duża część modlitw powstaje po to, żeby zdobyć uznanie wśród ludzi.
You know, when I go into churches, and I remember the church that I was raised in, you would take these people and they would ask them to stand up and pray.
Pamiętam kościół, w którym się wychowałem. Był tam zwyczaj proszenia ludzi, żeby wstali i się pomodlili. To byli zwykli ludzie.
And typically they would just be normal people.
Mówili jak każdy inny, ale kiedy przyszedł czas na modlitwę w kościele, brzmiało tak.
They just talk, like anybody else. But when it came time to pray in church, it would be like, our God, G-A-W-D, God.
Drogi Boże.
And then they would pray in this Elizabethan voice, and they would pray in a booming voice, and they would, we beseech you so humbly today, and all of this stuff.
Modlili się tym elżbietańskim językiem i grzmiącym głosem. Tak pokornie Cię błagamy. I tak dalej.
And it was just A religious form.
To była religijna forma, której nie znoszę.
And I tell you, I hate that stuff. I think God hates it.
Myślę, że Bóg też jej nie znosi.
I really do. And I apply this same thing to preachers.
Naprawdę tak uważam i to działa tak samo również u kaznodziejów.
I have people all the time that confess to me that they saw my programs for years and just flipped right on by in the channels and didn't watch it because I wasn't, standing and running and jumping and shouting and screaming, and I wasn't excited.
Ciągle przychodzą do mnie ludzie i przyznają mi się, że od lat widzieli mój program w telewizji, ale natychmiast zmieniali kanał i nie oglądali go, ponieważ nie biegałem, nie skakałem, nie krzyczałem i nie ekscytowałem się, tylko mówiłem normalnym głosem.
I was just talking in a normal voice. And they thought, well, you can't be anointed, because they had this concept of a certain style that you had to be to be an effective minister.
Myśleli, ty nie możesz być namaszczony. Myśleli tak, ponieważ mieli w głowie koncepcję konkretnego stylu, który charakteryzuje efektywnego usługującego.
But I am just the opposite. If a person all of a sudden changes when they get behind the pulpit or when they open up the Bible and start sharing the Word and their whole voice changes and they start using Elizabethan English, whether it's in prayer or ministry or whatever, then I just look at it and say that you're religious.
A ja jestem tego przeciwieństwem. Kiedy ktoś po wejściu za kazalnicę nagle się zmienia, albo kiedy otwiera Biblię i zaczyna dzielić się słowem, jego głos całkowicie się zmienia i zaczyna używać starodawnego języka, czy to w modlitwie, czy na czas głoszenia, patrzę na to i mówię, jesteś religijny.
And I know that there's some people who get upset over that, but I tell you, you shouldn't be any different.
Wiem, że są ludzie, którzy są na to źli, ale nie powinieneś być inny.
You can talk to me in a grocery store. You can talk to me pumping gas. You can do anything, and I'll still talk in the same voice.
Możesz rozmawiać ze mną w sklepie, możesz rozmawiać ze mną na stacji benzynowej.
This is me. This is who I am. I'm not a different person when I'm on television or something.
Możemy być gdziekolwiek, a ja będę mówił tym samym głosem.
I believe that all a minister is, you're just talking to people one-on-one.
To ja taki jestem. Kiedy jestem w telewizji, nie jestem kimś innym.
And when you have to change your whole personality and become a different person, then you're just a hypocrite.
Uważam, że bycie usługującym to nic innego jak rozmowa z ludźmi jeden na jednego.
And this is what Jesus is talking about right here.
Jeśli musisz zmienić całą swoją osobowość i stać się kimś innym, jesteś zwykłym hipokrytą.
Don't be like the hypocrites. They love to pray.
I o tym mówił Jezus, kiedy powiedział: nie bądź jak obłudnicy.
They do it so that they can be seen of men.
Oni uwielbiają się modlić, robią to, aby ludzie ich widzieli.
I held a meeting one time with R.W. Schambach in Palm Springs, California, and some of you know who R.W.
Byłem kiedyś w Palm Springs w Kalifornii na spotkaniu z R.W.
Schambach is, and he's real demonstrative,
Schambach. Niektórzy z was wiedzą, kim jest R.W.
and he talks, in a real dramatic voice and everything.
Schambach. On jest bardzo wylewny i mówi takim teatralnym głosem, ale poszedłem z nim coś zjeść.
But I went out to eat with him, my mother and my wife and I, we all got in his little convertible, and we went out and got some ice cream.
Moja mama, moja żona i ja. Wsiedliśmy wszyscy do jego małego kabrioletu i pojechaliśmy na lody.
And did you know that R.W.
I wiesz co?
Schambach was exactly the same in the restaurant, exactly the same driving down the road?
R.W. Schambach był dokładnie taki sam w restauracji, dokładnie taki sam jadąc samochodem.
He witnessed, he talked to people, and he was real dramatic, but that was just him.
Dawał świadectwo, rozmawiał z ludźmi i był w tym naprawdę teatralny, ale on po prostu taki jest.
He didn't change to become that way. That was who he was.
On się nie zmienił, on taki był.
When a person is usually meek and mild-mannered, and yet they get behind the pulpit and they have to change their whole personality, or if a person is just an everyday, Joe, and then they get up and they want to pray in front of people and they all of a sudden start speaking in Elizabethan English and stuff, it's just hypocritical.
Jeśli ktoś jest łagodny i dobrze ułożony, a po wejściu za kazalnicę zmienia się cała jego osobowość, albo kiedy przeciętny Kowalski, chcąc pomodlić się przed ludźmi, nagle zaczyna mówić starodawnym językiem, to zwykła obłuda. W najlepszym wypadku jest to religijność, a w najgorszym totalna hipokryzja.
It's religious at best, and it is total hypocrisy at worst. I know some people don't like that, but I'm following the leadership of Jesus.
Wiem, że niektórym się to nie podoba, ale ja podążam za przywództwem Jezusa.
Before he taught what prayer was, he taught what prayer wasn't.
Zanim Jezus powiedział, czym modlitwa jest, najpierw powiedział, czym modlitwa nie jest.
He came against the religious traditions of his day.
Sprzeciwił się religijnym tradycjom swoich czasów.
And he mentioned here in this fifth verse, people love to pray standing in the synagogues and in the corner of the streets.
W 5. wersecie powiedział, że ludzie uwielbiają modlić się w synagogach i na rogach ulic.
There's other Examples where Jesus talked about the scribes and the Pharisees and how they would literally blow trumpets before them.
Mamy też inny przykład, gdzie Jezus mówił o uczonych w piśmie i faryzeuszach, przed którymi dosłownie grano na trąbach, po czym stawali i modlili się na cały głos.
And then they would stand and pray at the top of their lungs. And they would actually pay a person to go around and blow a trumpet to attract everybody's attention, and then he would stand up and go to pray.
Płacili ludziom, żeby grali na trąbach w celu przyciągnięcia uwagi, po czym stawali i się modlili.
Now, that is not communing with God.
To nie jest relacja z Bogiem.
That is not true worship of God.
To nie jest prawdziwe uwielbienie Boga.
That is just religious.
To zwykła religijność.
And there are people that watch this program that I guarantee you, you are religious in the way you pray.
Oglądają ten program ludzie, których zapewniam, jesteście religijni w swoim sposobie modlenia się.
And I know that some people don't like this.
Wiem, że niektórym się to nie podoba.
We like to say, well, I'm praying. It doesn't matter how I do it.
Lubimy mówić, modlę się, nie ma znaczenia, jak to robię.
No, it does matter how you do it. Jesus is right here saying that there is right and wrong ways to pray.
Ależ to ma znaczenie. Jezus powiedział tutaj, że istnieje właściwy i niewłaściwy sposób modlitwy.
Do not pray so that you can just be recognized by people. Don't pray in a Elizabethan tone of voice so that you're like the King James Bible and think that somehow or another you're holier when you do that.
Nie módl się tylko po to, żeby zyskać uznanie wśród ludzi. Nie módl się staromodnym językiem Biblii Króla Jakuba i nie myśl, że dzięki temu stajesz się bardziej święty.
You just need to be real.
Bądź autentyczny.
You need to talk to God like He's a real person.
Mów do Boga jak do prawdziwej osoby.
You need to talk to Him the way that you'd talk to me, maybe with more respect and honor, but you don't need to change your whole personality and go to being something that you aren't.
Rozmawiaj z Nim tak, jak rozmawiałbyś ze mną, może z większym szacunkiem i czcią, ale nie potrzebujesz do tego zmieniać swojej osobowości i stawać się kimś, kim nie jesteś.
You know, the word hypocrite comes from a Greek word, and it meant behind the mask.
Słowo hipokryta pochodzi od greckiego słowa, które dosłownie oznaczało za maską.
And it went back to the Greek theater, how that they would come out on stage and they would hold up a mask in front of them and pretend to be a different person.
Odnosi się do greckiego teatru, w którym aktorzy wychodzili na scenę i trzymając przed sobą maskę, udawali kogoś innego. Oni grali, nie byli sobą, udawali coś, byli kimś innym.
And so you were an actor. You weren't really yourself. You were projecting something. You were being somebody that you weren't. And that's what the word hypocrite is describing.
To właśnie oznacza słowo hipokryta.
And when a person all of a sudden just starts, acting totally different, and you're talking to God in words that you never use unless you're praying and stuff, you're just a hypocrite.
Dlatego kiedy nagle zaczynasz się inaczej zachowywać i mówić do Boga, używając słów, których używasz tylko kiedy się modlisz, jesteś zwykłym hipokrytą.
I'm not saying that out of bitterness or anger.
Nie mówię tego z goryczą czy w złości.
I'm just trying to say that until we get rid of the religious junk that has been taught us about prayer and we get real with God, you aren't really communicating with God.
Staram się tylko powiedzieć, że dopóki nie wyrzucisz tych religijnych śmieci, których cię nauczono o modlitwie i dopóki nie staniesz się prawdziwy przed Bogiem, nie będziesz tak naprawdę rozmawiał z Bogiem. Wiesz, poznaję ludzi, którzy przychodzą do mnie i z jakiegoś powodu chcą mi zaimponować, więc zaczynają mówić te różne rzeczy i reklamować się tak, abym był pod wrażeniem tego, kim są.
I have people that come and they meet me, and for whatever reason, they want to impress me. And so they just start talking about all of this stuff and promoting themselves, and they're doing it so that I can be impressed with who they are. And you know what that does?
I wiesz, co to robi?
It makes a negative impression on me.
To sprawia, że robią na mnie złe wrażenie.
I know that this person is putting on, a show for me, and it doesn't bless me.
Wiem, że ta osoba robi dla mnie przedstawienie i to mnie nie błogosławi.
The type of people that I really like are the people that are just themselves.
Ludzie, których naprawdę lubię, to ci, którzy są po prostu sobą.
There are some people I know that, you know what, they aren't necessarily the most diplomatic.
Znam ludzi, którzy niekoniecznie są dyplomatyczni. Mówią to, co myślą i to odpycha wiele osób, ale ja to lubię.
They just say what they think, and that turns a lot of people off, but I like it because I can know where I stand with this person.
Dzięki temu wiem, na czym stoimy.
If they don't like something, they'll tell me, and I can handle that.
Jeśli coś im się nie podoba, powiedzą mi o tym, a ja sobie z tym poradzę.
It's not a problem with me. I just like people being genuine.
Dla mnie to nie problem. Lubię, kiedy ludzie są prawdziwi.
You know, when I get introduced, the number one thing that people say about me when they introduce me is they say, he's the same, whether he's on television or he's someplace else.
Wiesz, kiedy jestem przedstawiany, pierwszą rzecz, którą o mnie mówią, to on jest zawsze taki sam, czy jest w telewizji, czy gdziekolwiek indziej.
And I think to myself, what kind of introduction is that?
Myślę sobie wtedy, co to za prezentacja, co to znaczy?
What does that mean? Does that mean that other people aren't the same?
Czy to znaczy, że inni ludzie nie są tacy sami?
Does that mean that other ministers act one way in the pulpit and they talk one way, but then when you get them by themselves, they're different?
Czy to znaczy, że inni usługujący za kazalnicą mówią i zachowują się w jeden sposób, a kiedy z niej zejdą, zachowują się inaczej?
And I've asked that question to people, and they say, yes, that's what a lot of people are. There's a lot of people that it's just a show.
Zapytałem o to ludzi i odpowiedź brzmiała tak.
And this is the very first thing that Jesus said.
Wielu tak się zachowuje. Wielu ludzi odgrywa przedstawienie. Na samym początku Jezus powiedział: nie bądź jak hipokryci, nie bądź obłudny w swoich modlitwach, bądź prawdziwy, bądź szczery.
Don't be like the hypocrites. Don't be hypocritical in your prayer. Be genuine. Be honest. Talk to the Lord. Don't do it for the praise of men.
Rozmawiaj z Panem, nie rób tego dla uznania wśród ludzi.
If you do, it says they have their reward.
Jeśli tak robisz, czytamy tutaj, że odbierasz swoją nagrodę.
That little pat on the back that they give you and say, oh, you're so awesome, that's your reward.
To poklepanie po plecach i słowa jesteś wspaniały to twoja nagroda.
You aren't going to get a reward from God. You've got what your reward.
Nie dostaniesz nagrody od Boga, to odrobina uznania, którą dostałeś, to twoja nagroda.
It's just that little bit of recognition that you get. In verse 6, this is Matthew chapter 6, verse 6, it says, But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly.
W Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 6 czytamy: ale ty, gdy się modlisz, wejdź do swego pokoju, zamknij drzwi i módl się do twego Ojca, który jest w ukryciu, a twój Ojciec, który widzi w ukryciu, odda ci jawnie.
Now, I've had this verse misused on me.
Ten werset według mnie został niewłaściwie użyty.
You know, when I was in the Baptist church and I got really turned on, man, a lot of the young people in that church got excited at the same time.
Kiedy byłem w kościele baptystycznym, naprawdę zwróciłem się do Boga, a w tym samym czasie zrobiło to wielu młodych ludzi w tym kościele.
And we used to have morning prayer before we would go to school, and we would get together and pray as a group.
Spotykaliśmy się razem na porannej modlitwie przed pójściem do szkoły i modliliśmy się w grupie.
And the youth director of this Baptist church saw us as a threat to him because he was not spiritual at all, and he was intimidated by us.
Pastor młodzieży w tym kościele widział w nas zagrożenie, ponieważ sam w ogóle nie był duchowy.
And so he came out against us and told us that we should quit praying.
Onieśmielaliśmy go, więc wystąpił przeciwko nam i powiedział nam, że mamy przestać się modlić.
And I said, how in the world can you say that?
Zapytałem, jak możesz coś takiego mówić?
What right do you have to tell us not to pray?
Jakim prawem każesz nam przestać się modlić?
And he came up with this verse, and he says, you're supposed to go in your prayer closet.
Wtedy użył tego wersetu i powiedział, powinniście wejść do swojej komory modlitewnej.
You should not ever pray in front of another person.
Nigdy nie powinniście modlić się przy drugiej osobie.
That's not what this is saying, because Jesus himself, who said this, prayed openly.
Nie o tym mówi ten werset, ponieważ sam Jezus, który to powiedział, modlił się przy innych.
And in the 12th chapter of the book of John, he just out loud said, Father, glorify your name.
W 12 rozdziale Ewangelii Jana na głos powiedział: Ojcze, uwielbij swoje imię.
And there came a voice from heaven, said, I have glorified it and will glorify it again.
Wtedy rozległ się głos z nieba, uwielbiłem i jeszcze uwielbię.
Jesus prayed when he was on the cross and said, Father, lay not this sin to their charge.
Jezus modlił się, wisząc na krzyżu.
Forgive them, for they know not what they do.
Powiedział: Ojcze, nie poczytaj im tego za grzech, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
And there's multiple instances where Jesus prayed publicly in front of people.
Istnieje wiele przykładów, w których Jezus modlił się przed ludźmi.
So this is not saying that you can't do it, but the emphasis is that you should not be praying to get recognition from people.
Tak więc ten werset nie mówi, że nie możesz tego robić, ale zaznacza, że nie powinieneś modlić się, żeby zyskać uznanie ludzi. Nie powinieneś modlić się, żeby mieć prawo do przechwalania się,
You shouldn't be praying to have bragging rights. And I tell you, there's a lot of us.
a tego jest od groma. Nie wiem, ile osób pamięta, kiedy pojawiło się nauczanie.
I don't know how many of you remember when
Czy nie mogliście przez godzinę czuwać?
the Could You Not Tarry 1 hour teaching came out. That's been, I forget now, but 20 or 30 years ago in the body of Christ.
W ciele Chrystusa pojawiło się to jakieś 20-30 lat temu i stało się bardzo popularne.
And anyway, it became very popular, and they took the Lord's Prayer listed right here in Matthew chapter 6, and they said it was like a runner on a track, that there was signposts.
Według tego nauczania modlitwa pańska zapisana w Ewangelii Mateusza, rozdział 6, była jak tor dla biegacza, na którym znajdowały się drogowskazy.
And when it says, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, that means that you enter his gates with thanksgiving and his courts with praise.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone Twoje imię. Oznaczało, że wchodzisz do Jego bram z dziękczynieniem i w Jego przedsionki z uwielbieniem, więc przez 20 minut uwielbiałeś Pana.
And so you spend 20 minutes, just worshiping the Lord, and then you go in to give us this day our daily bread.
Potem przechodziłeś do daj nam dzisiaj naszego powszedniego chleba. Podzielono godzinną modlitwę na części i tyle czasu poświęcałeś na uwielbienie Pana, tyle czasu prosząc o swoje potrzeby, tyle czasu na wyznawanie grzechów i kończyłeś.
That's where you, and they had an hour's worth of prayer broken down into you spend so much time praising the Lord, so much time asking for your needs to be met, so much time confessing your sin, and then you end it. And they had this little track, and people started doing this and praying an hour a day.
Został wyznaczony tor i ludzie zaczęli modlić się w ten sposób godzinę dziennie.
And Larry Lee was the guy that came up with this, but it wasn't him.
Rozpowszechnił to Larry Lee, ale wymyślił to jeden z jego wspólników.
It was one of his associates. There was a guy who was out traveling and teaching this series on Could You Not Tarry 1 Hour?
Był pewien człowiek, który podróżował i nauczał tego nauczania. Czy nie mogliście poprzez godzinę czuwać?
And he came and ministered here in the Colorado Springs area, and he came to my office.
Usługiwał też tutaj, w okolicach Colorado Springs i przyszedł też do mojego biura.
And I mean, after, introducing himself and telling me who he was, he said, so how much time do you spend every day praying?
Przedstawił się, powiedział, kim jest, po czym zapytał mnie, ile czasu dziennie poświęcasz na modlitwę.
And it just kind of took me back when he asked me that question, and immediately I thought, so why do you want to know?
Kiedy zadał mi to pytanie, natychmiast zacząłem się zastanawiać, dlaczego chcesz to wiedzieć?
And the only reasons that I could think of was either he wanted to know so that he was going to criticize me and say you aren't doing enough and try and get me to spend more time praying, or he wanted to compare himself with me and see if he was holier than I was because he spent more time praying every day than I did.
Wymyśliłem tylko dwa powody. Albo chciał to wiedzieć, żeby mnie skrytykować, a potem nakłonić do spędzania więcej czasu na modlitwie, albo chciał się ze mną porównać i zobaczyć, czy jest bardziej święty, ponieważ dziennie poświęca na modlitwę więcej czasu niż ja.
I couldn't think of any good reason for a person asking how much time you spend in prayer.
Nie potrafiłem wymyślić żadnego dobrego powodu, dla którego ktoś mógłby zapytać o to, ile czasu spędzam na modlitwie.
And so I was kind of just thinking about this, and the Lord spoke to me, and He said, how much time did you spend with Jamie yesterday?
Zastanawiałem się nad tym, kiedy przemówił do mnie Pan i zapytał, ile czasu spędziłeś wczoraj z Jamie?
And it's just so happened that I had been home that day.
Akurat złożyło się tak, że byłem wczoraj w domu cały dzień i cały dzień spędziłem z Jamie.
I stayed at home, and I spent all day with Jamie. And he says, so how much time did you spend?
Zapytał, to ile czasu z nią spędziłeś?
I said, well, all day.
No cóż, cały dzień.
He says, could you say that you talked to her for 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes now?
Czy potrafisz powiedzieć, czy rozmawiałeś z nią przez 5, 10, 20, 30 minut, czy przez godzinę?
I said, no, I talked to her all day long. We weren't talking the whole time, but we were there together and we were visiting.
Nie, rozmawialiśmy ze sobą cały dzień. Nie cały czas, ale byliśmy razem.
And basically the Lord just spoke to me.
Pan powiedział mi wtedy, że jeśli potrafisz ograniczyć swoją modlitwę do godziny czy do 30 minut dziennie, to znaczy, że twoja relacja z Bogiem jest godna pożałowania, ponieważ On jest z tobą cały czas.
If a person can reduce their prayer time to an hour a day or 30 minutes or whatever it is, then you have a pretty sorry relationship with God because He's with you 24/7. He'll never leave you nor forsake you.
On nigdy cię nie zostawi ani cię nie porzuci.
He's always there. And if God is always there, how could you just spend, a few moments talking to Him and then ignore Him the rest of the day?
On zawsze tam jest, a jeśli Bóg zawsze tam jest, to jak możesz rozmawiać z Nim tylko przez chwilę, a potem do końca dnia Go ignorować?
That would be like me being with Jamie all day.
To tak samo jak ja i Jamie.
We may not have talked the whole time, but we were there.
Może nie rozmawialiśmy ze sobą cały czas, ale byliśmy obok siebie.
I was aware of what she was doing. She was aware of what I was doing. We did talk a lot.
Ja wiedziałem, co robi Jamie, a ona wiedziała, co robię ja.
We communed. Everything that happened to me, it happened to her, and vice versa.
Dużo rozmawialiśmy, mieliśmy ze sobą relację. To, co przydarzyło mi się, przydarzyło się Jamie i odwrotnie.
And this is the way that I've come to pray. I just pray and talk to the Lord constantly.
I w ten sposób podchodzę do modlitwy. Ja modlę się i rozmawiam z Bogiem nieustannie.
When I'm asleep, I dream about the Lord. I'm praying.
Kiedy śpię, śnię o Panu, modlę się, budzę się w środku nocy i obracając się na łóżku rozmawiam z Panem i modlę się.
I wake up in the middle of the night, and when I roll over, I'm talking to the Lord and I'm praying. When I get up, I'm praying. When I go to bed, I'm praying.
Modlę się, kiedy wstaję. Modlę się, kiedy kładę się spać.
I'm talking to the Lord all the time.
Rozmawiam z Panem cały czas.
Over in 1 Thessalonians chapter 5, it says, pray without ceasing.
Pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział mówi: nieustannie się módlcie.
And I think that there's multiple ways that you can apply that, but one of the ways to apply that is that you ought to be in communion with the Lord at all times.
Uważam, że można to zastosować na wiele sposobów, a jednym z nich jest to, że powinieneś trwać w relacji z Panem cały czas. Uważam, że niebezpieczne jest to, kiedy ktoś mówi: modlę się godzinę każdego dnia.
I think it's dangerous when a person can just say, I pray an hour every day.
Cóż, powinieneś być w relacji z Bogiem przez cały czas.
Well, man, you should be in communion with God all the time. The sad fact is some people devote 1 hour and they're focused on the Lord and they're talking about the Lord and talking to the Lord, but then the rest of the day, they'll sit there and watch things on television.
A smutny fakt jest taki, że niektórzy poświęcają jedną godzinę. Skupiają się na Panu, mówią o Nim i rozmawiają z Nim, ale przez resztę dnia oglądają telewizję.
But I guarantee you, it grieves the Lord.
Zapewniam cię, że to zasmuca Boga.
It's not good for you.
To nie jest dla ciebie dobre.
If you were in communion and praying with the Lord right then, you would not be watching those things.
Gdybyś w tym czasie miał relację z Panem, gdybyś się modlił, nie oglądałbyś tych rzeczy, nie mówiłbyś niektórych słów, które mówisz, nie szedłbyś w niektóre miejsca, do których chodzisz, nie mówiłbyś o ludziach w sposób, w jaki to robisz.
You wouldn't be saying some of the things that you say. You wouldn't be going some of the places that you go. You wouldn't talk about people the way that you talk. But some people, they just spend a certain segment of their day with God, and the rest of the day they're on their own.
Jednak niektórzy spędzają z Bogiem konkretną część swojego dnia, a resztę dnia spędzają po swojemu.
But because they spend an hour or something with the Lord, well, then they think that somehow or another their relationship with God is superior.
Ale przez to, że spędzili z Panem godzinę, wydaje im się, że ich relacja z Bogiem jest lepsza. To nauczanie mówi dokładnie przeciwnie.
This is preaching against that. Your prayer should not be so that you could go ask somebody, how much time do you spend in prayer today?
Twoja modlitwa powinna wyglądać tak, żebyś nie pytał ludzi, ile czasu dziennie poświęcasz na modlitwę?
I spend more time than you do. I'm better than you are.
Ja modlę się więcej niż ty, jestem od ciebie lepszy.
If you've got that kind of an attitude, your prayer stinks.
Jeśli taka jest twoja postawa, to twoja modlitwa śmierdzi.
It is not ministering to God. It's not truly touching God.
To nie usługuje Bogu, tak naprawdę Go nie dotyka, to nie jest relacja z Bogiem.
It's not communing with God. There's a lot of religious junk going on with prayer.
W modlitwę zaangażowane jest wiele religijnych bzdur.
In verse 7, this is Matthew chapter 6, verse 7.
W Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 7 czytamy: a modląc się, nie bądźcie wielomówni jak poganie.
But when you pray, use not vain repetitions as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking.
Oni bowiem sądzą, że ze względu na swoją wielomówność będą wysłuchani.
So this is really clear.
To jest oczywiste, kiedy się modlisz, nie bądź wielomówny, nie powtarzaj w kółko tego samego.
When you pray, don't use vain repetition. Don't just say the same thing over and over.
Można to porównać do ludzi modlących się na różańcu, powtarzających Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario.
This would be comparable to people praying the rosary, Our Father, Hail Mary, all of these kind of things.
Do ludzi recytujących modlitwę pańską, modlitwę, która podana jest tutaj w kolejnych wersetach.
People reciting the Lord's Prayer, which the Lord's Prayer is given in just the next few verses right here. But there are people that, they just recite this as a mantra and think that somehow or another this is connecting with the Lord.
Są ludzie, którzy recytują to jak mantrę i myślą, że w ten sposób łączą się z Panem. Nie łączą się.
It's not. I've been in services before where demons manifest themselves, and I'm casting demons out of people, and there's some strange things happening, and it causes fear in some of the people that are around.
Wiesz, byłem na spotkaniach, na których manifestowały się demony. Wypędzałem je i działy się dziwne rzeczy, które w niektórych ludziach z otoczenia wzbudzały lęk.
And I remember an instance where a woman standing next to me, when this demon manifested, she got fearful, and she started saying, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will.
Pamiętam, jak pewnego razu zamanifestował się demon, a kobieta stojąca obok mnie wystraszyła się i zaczęła mówić: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
And she was just spitting out the <laughs> Lord's Prayer like a machine gun.
Wyrzucała z siebie słowa modlitwy w tempie karabinu maszynowego i powtarzała ją tak szybko, jak mogła.
And she was just repeating this thing as fast as she could. And I actually turned over and said, stop it.
Odwróciłem się do niej i powiedziałem: przestań. Zapytała, o co chodzi.
And she thought, well, what's wrong? I'm repeating Scripture.
Powtarzam słowo, powtarzam modlitwę pańską.
I'm repeating the Lord's Prayer. She was doing it in fear.
Robiła to ze strachu, to nie pochodziło z jej serca.
It wasn't from her heart.
W pierwszym liście do Koryntian, 13 rozdziale czytamy, że nawet jeśli oddasz wszystko, co masz, żeby nakarmić biednych, nawet jeśli złożysz ostateczną ofiarę i wydasz swoje ciało na spalenie, ale jeśli nie będziesz w tym motywowany miłością, nic ci to nie da.
It says over in 1 Corinthians chapter 13, if you give all of your goods to feed the poor, and if you even make the ultimate sacrifice and give your body to be burned, and don't do it motivated by love, it profits you nothing. The motive behind your action is more important than your action.
Motyw stojący za twoimi czynami jest ważniejszy niż twoje czyny. Pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział, werset 1 mówi: choćbym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
Right there in 1 Corinthians 13, verse 1, it says, if I speak with the tongues of men and of angels and have not charity, I'm a sounding brass and a tinkling cymbal. If I can prophesy, if I have faith, if I can do all of these things and don't do it motivated by love, it profits me nothing.
Choćbym prorokował i choćbym miał wiarę, ale nie byłbym motywowany miłością, nic mi to nie da.
If you are Reciting the Lord's Prayer and you're just spitting it out, but your heart is full of fear, well, then the motive behind your words are more important than your words.
Jeśli recytujesz modlitwę pańską, po prostu ją z siebie wyrzucając, a twoje serce jest pełne strachu, to motyw stojący za twoimi słowami jest ważniejszy od twoich słów.
And there are some people that just recite these prayers.
Są ludzie, którzy jedynie recytują modlitwy, mają swoje mantry, modlą się na różańcu, przechodzą przez swoje niedzielne rytuały i recytują spisane modlitwy.
They have these mantras. They go through a rosary. They go through their rituals on Sunday, and they recite these written prayers. And this is exactly what Jesus is teaching against.
A Jezus naucza dokładnie przeciwko temu. Mówi:
He says, do not use vain repetition as the heathen do.
nie bądźcie wielomówni jak poganie.
The heathen have these mantras that they go through.
Poganie mają swoje mantry, powtarzają na okrągło to samo i myślą, że to czyni ich świętymi.
They just say the same things over and over and over, and somehow or another think that that makes them holy.
To czyni ich cielesnymi, to czyni ich hipokrytami.
It just makes them carnal. It makes them hypocrites. You know, I know that there's a lot of people not being blessed by what I'm saying, but before we can actually lay a good foundation, we got to jackhammer and get rid of all of this old stuff.
Wiem, że wielu ludzi nie błogosławi to, co mówię, ale zanim będziemy mogli położyć dobry fundament, musimy najpierw zniszczyć i pozbyć się starego.
And I am reading to you scriptures that Jesus said.
A ja czytam ci słowa, które powiedział Jezus. Kiedy Jezus był na ziemi, przebywał w religijnej kulturze, a religijni Żydzi byli hipokrytami do potęgi.
Jesus was in a religious culture when he was here on this earth, and the religious Jews were hypocrites to the max.
Grali na trąbach, modlili się na rogach ulic, robili te wszystkie rzeczy, nosili filakteria, przywiązywali sobie do czoła skórzane paski, na których znajdowały się woreczki, w których nosili pismo tak, aby ciągle mieć je przed oczami.
They would blow trumpets, pray on street corners. They would do all of these things. They had these phylacteries that they, little strips of leather that they put around their forehead, and it had a pouch right here, and they kept scripture in there so that this scripture would be constantly in front of their eyes.
Wzięli to z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział 6, gdzie czytamy: będziesz rozmyślał nad tą księgą we dnie i w nocy, nigdy nie oddali się ona od twoich oczu.
And this went back to Deuteronomy chapter 6, where it says that you shall meditate in these things, and you keep this scripture in front of you day and night and never let it depart from your eyes.
I dlatego przywiązywali sobie filakteria i robili to wszystko.
So they would put these little phylacteries there, and they would do all this stuff.
Mieli wszystko opanowane do perfekcji, ale to była tylko religijna gimnastyka.
They had all of the motions down pat, but it was just religious exercise. It was not genuine, and God hated that stuff, and He still hates it today.
To nie było prawdziwe i Bóg tego nienawidził. On nadal tego nienawidzi.
There's a lot of people that your prayer is nothing but just religious stuff.
Modlitwa wielu z was jest niczym więcej jak tylko religijnością.
You aren't talking to God from your heart.
Nie rozmawiasz z Bogiem od serca. Tutaj czytamy, oni bowiem sądzą, że ze względu na swoją wielomówność będą wysłuchani.
This says they think that they shall be heard for their much speaking. The length of your prayer isn't what's important. It's not if you pray an hour that you're somehow or another better than a person that prays for a minute.
Długość twojej modlitwy nie jest ważna. To, że modlisz się przez godzinę, nie oznacza, że jesteś lepszy od kogoś, kto modli się przez minutę.
Did you know that some of the very best prayers that you could possibly pray are, help?
Jedna z najlepszych modlitw, jakimi możesz się pomodlić, to pomocy.
<laughs> Amen. That's a great prayer.
Amen. To wspaniała modlitwa.
Oh, God, help me. That's a great prayer.
Boże, pomóż mi. To wspaniała modlitwa.
You look at Jesus, and his prayers were real short, like, be healed.
Popatrz na Jezusa. Jego modlitwy były naprawdę krótkie.
He would speak to the sea, be still.
Bądź uzdrowiony. Do morza powiedział, uspokój się.
I mean, it just one or two words.
To tylko jedno lub dwa słowa.
He didn't pray long, long, long prayers.
Jezus nie modlił się długimi modlitwami.
Now, there are sometimes, there's twice, two separate instances.
Są dwa takie przypadki, są zapisane więcej niż raz, ponieważ mamy cztery Ewangelie, ale były dwie sytuacje, w których Jezus modlił się całą noc.
It's recorded more than once because of the four Gospels, but there's two separate instances where Jesus spent all night in prayer.
Pierwsza z nich miała miejsce przed wybraniem 12 apostołów.
One of them was before he chose his 12 disciples. And I believe he was specifically asking for wisdom and direction so that he would make the right choices.
Wierzę, że Jezus prosił konkretnie o mądrość i wskazówki, aby dokonać dobrych wyborów. Są dwie sytuacje, w których modlił się całą noc.
And so there's twice that he prayed all night.
Oczywiście są też sytuacje, w których Jezus szedł w góry, aby się modlić, ale większość jego modlitw to bardzo krótkie modlitwy.
And of course, there's other times that he would go up into a mountain to pray, and Jesus prayed, but most of his prayers were very short prayers. He said specifically that the hypocrites think that they will be heard for their much speaking.
Jezus wyraźnie powiedział, hipokryci myślą, że zostaną wysłuchani ze względu na swoje wielomówstwo.
That is just absolutely wrong.
To zupełnie niewłaściwe.
And we have that same Pharisaical attitude in the body of Christ today, that it's all about how long you pray and whether or not you use the Elizabethan English and whether or not you say God, G-A-W-D, instead of God.
Dzisiaj w ciele Chrystusa mamy dokładnie taką samą faryzejską postawę, w której chodzi tylko o to, jak długo się modlisz i czy używasz staroświeckiego języka i czy mówisz Boże zamiast Boże, i chodzi o te wszystkie bzdury, które nic dla Boga nie znaczą.
And it's all of this junk that doesn't mean a thing to God. And that little pat on the back, that little, smile that people give and they nod your head when you walk by because you're so holy, that's your reward.
A ta pochwała, ten mały uśmiech i skinienie głowy, które dostajesz od ludzi, bo jesteś taki święty, to twoja nagroda. To wszystko, co dostaniesz.
That's all you're going to get.
To nie łączy cię z Bogiem.
That doesn't connect with God. I'm telling you, God would rather you be real with Him.
Mówię ci, Bóg woli, żebyś był z Nim prawdziwy.
When I first got started in ministry, I was in Pritchett, Colorado, and I ministered to a lot of farmers and ranchers, and most of them never went to church.
Kiedy zacząłem służbę, mieszkałem w Pritchett w Colorado i usługiwałem wielu farmerom i rancherom, z których większość nigdy nie chodziła do kościoła, ponieważ między innymi nie chcieli zadawać się z hipokrytami, którzy byli w kościele.
And one of the reasons is because they didn't want to be with the hypocrites that were in church. But they were good people, and many of them were born again.
Ale byli to dobrzy ludzie.
And if they weren't born again, I got them born again.
Wielu z nich było narodzonych na nowo, a jeśli nie byli, to przeze mnie rodzili się na nowo.
But I loved these people because they were just totally non-pretentious.
Kochałem tych ludzi, ponieważ nie byli pretensjonalni.
It was just all genuine.
Byli prawdziwi.
And man, I loved it. I fit right in with them.
Kochałem to i wpasowałem się do nich.
And I think that God many times is more pleased with that than the people who put on all of their fancy garb and go to church and they can say all the right things and do all of this, but their heart is far from God.
Uważam, że niejednokrotnie Bóg jest bardziej zadowolony z tego, niż z ludzi, którzy zakładają swój wymyślny strój, idą do kościoła i potrafią powiedzieć i zrobić to wszystko, ale ich serce jest daleko od Boga.
It's all about your heart. God looks on the heart, 1 Samuel 16:7.
Liczy się tylko twoje serce. Bóg patrzy na serca. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 16, werset 7.
And God is looking at your heart, and God knows whether you're putting on a show or not.
Bóg patrzy na twoje serce i On wie, czy robisz przedstawienie, czy nie.
I'm telling you, these scriptures to me just say, don't be hypocritical.
Według mnie te wersety mówią: nie bądź hipokrytą, bądź z Bogiem prawdziwy.
Be real with God.
Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, wchodząc na stronę internetową www.awmpolska.com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy.